To ja. Chodzik, o tak, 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 tak. Jak widzieliście w tamtym odcinku, kiedy się żegnaliśmy, to zauważyłem, że y, został Mleczyk, jesteś tam.
Nie.
Został zabity przez zombie pod koniec odcinka.
Z, bo Edek mnie zabił. Bo Edek mnie zaskoczył.
No, poturbował cię, a później cię zombie dokończył, tak?
No.
A znalazłeś itemy chociaż?
Nie.
Boże, na serio zaraz kombi.
No i tutaj się gdzieś on kręci. No. I tam był cave i poszłem za Edkiem. Chciałem dostać Ender Perłę.
Ale nie wypadają.
A skąd się bierze Ender Perły?
Nie ma! Nie ma enderpereł w tym Minecrafcie. Hello, mówiłam to już czternaście razy.
Mm.
Hmm, to jestem i minutę nie nagrałem. Fajnie jest po prostu. Mamy koksa. Elo. Znalazłeś i ty?
Edek.
A znalazłeś i ty?
Tam gdzie one?
A czy wieczki?
Tam było.
A znalazłeś je?
No on tutaj idzie.
Boże, się zrespię, rzucam tym krześle. Dobra, elo, elo, elo. Ja w tym odcinku idziemy do Kajwa.
Nie, nie!
Nie mów, że...
Ja znowu dednę.
Tak. Powiedz, że to nie jest prawda i że nie dedniesz i będzie fajnie, bo nie... No, fuck you, deszcz. I tak idę do cave'a, więc może sobie padać deszcz. Pada deszcz, pada deszcz. Idę na mostek też.
No oni zombie mnie atakują. To nie fair.
Pójdę cię tam odwiedzić. Jeszcze, o, fontanna. Mm, fontanna. No dobra, tutaj mamy krew, do niego pójdę. Nie chcę. A dobra, mogę tam skoczyć. A co mi tam szkodzi? Jeszcze tylko odwiedzę.
A ile masz expa?
Trzy.
Dwa.
Jeden. Go! A masz ten?
Co?
I te?
Tobie?
No.
Mhm.
To ja ci idę odwiedzić. Ja chyba się zgubiłem.
Chyba się zgubiłem.
No i co będzie?
A nie, dobra, jestem. No, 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 no. A czy to na pewno ta wioska?
Ja jestem...
Dobra, jesteś, widzę twój nick. O Boże, coś ty tu zrobił?
Kabum było!
Ale nie w tym sensie, bo jest z drewna wielkie coś zrobiłeś. Wielką kupę z drewna.
To sobie przechodziłem w nocy.
Boże.
Diabeł i Edzio mi uciekł.
Elo.
Creeper wcięło.
Mogę sobie wziąć troszkę tych nasionek?
Ja sobie tylko zbieram buraki.
Na zupki.
No.
Bo, bo mleczyk odkrył to. No i od razu się w nich, kurde, zakochał.
Co?
Żartuję przecież. Bo tylko buraczki zbiera. Bo to uwielbiasz pana buraczka.
Buraczek cebula. Cebula. No, ja chcę iść do biblioteki. To tak się pchacie wszyscy do biblioteki. To wy wszyscy pchacie, nie macie wyjść. Ile was tu jest? Tyle ludzi, tyle was lubi oglądać, czytać książki? Nie wiedziałem, że lubicie tyle czytać książek.
Buraczki też mam.
A, zgadnij, a, a ile?
dziesięć.
To mogę zrobić wszystkie. No, no dajcie mi teraz wejść.
Dobra, ja idę do cave'ów, nie wiem jak ty.
Jest taki tłum.
Chyba pójdę nawet tutaj.
No tam nic nie ma.
Wiem, właśnie zauważyłem. Widzę, że postawiłeś pajączynę. No to do zobaczenia. To idę do tego cave'a, co żebym znalazł. O, mam czwarty level.
Wiesz co?
Hmm.
W bibliotece jest taki tłum.
No bo wszyscy się zakochali w książkach.
No, no nie powiem.
To im rozwal, to wszyscy wyjdą. <laughs> Do drugiej.
Nie ma drugiej.
Jak to?
To pójdzie teraz pocztą. Pocztą i pójdzie drugi kowal.
Ałaj, padłem. Do dziurki, która była planowana. I tam znikła tam dziurka.
Znalazłem drugiego kowala w tej wiosce.
Ałaj. Niemożliwe. Żelazo.
No, ale nie zombie.
No co?
No się trafiam w dobre rzeczy. Ten, na początek ty miałeś farta, bo cię nie spotkasz żadne potwory, a teraz cię co, a cię zabiły w tamtym odcinku. Dobra, już mam spodenki praktycznie.
Daj mi pozbierać moje buraki.
<laughs> Moje buraki, jak to brzmi. Powtórz to jeszcze raz.
Moje buraki.
Tak profesjonalnie. Tak jakby tylko twoje były. Opa, i prawie bym spadł, byłoby lipa. Fata Morgana.
Szkoda, że nie zbierasz buraków.
Ja?
No.
Zbieram. Znaczy już poszłam.
Mi stać na zupkę. No nie!
No jedna.
Uciekam!
A dobra, wiem jak...
Muszę uciekać, Cyprian. Masadzik.
Dlaczego?
No nie! Jakiego mam nie farta? Wiesz, kto mnie goni?
Zgaduj, zgadula, pewnie pan zombie.
Nie.
Szkielet.
Nie.
Pająk.
Dobrze, szkielet, a, a ile?
Cztery.
Nie.
Pięć.
Nie.
Trzy.
Nie.
Dwa.
Jest.
A to mało, myślałem, że osiem.
Uj.
Ja raz walczyłem z piętnastoma zombiami.
No Wiktor, jeszcze trochę i musicie, musisz tu posprzątać te kopalnie, jak przyjdzie, wiesz? Słyszysz, co ja mówię?
No.
Elo, krótka przerwa. Yy, dobra. Nie, to nie dalej, bo mi się nie chce.
No przegrywa jeszcze mnie.
U mnie jest nawet ładnie. Nie, nie spotkałem jeszcze w tym cave'ie ani jednego mobka. Jest cacy.
Ja idę baś.
Mam nadzieję, że nie będzie pisać na czacie, że dedłeś. Byłoby nam smutno, drodzy widzowie, prawda?
Nie mogę zobaczyć.
Adek.
Gdzie?
U mnie. No pułapka. Przejście w pułapkę po prostu. Głupi ten cave, bo tu nic nie mogę praktycznie znaleźć. Tylko sam węgiel. A w ogóle węgiel mi się przyda, dlaczego go nie kopę? O Boże, minąłem chyba kilkanaście węgla, tu nie biorę.
Ja tutaj dbam o jedzenie na razie.
<laughs> Tak, tylko jedzenie, już mam koksa.
Oj.
No zrobiłem sobie, bo mnie stać.
Oj.
Elo. Elo.
Ja celuję w creepera.
Witamy po krótkiej przerwie.
Celuję w creepera.
Fuck you, zombie. Klepać się zetkiem ci się nie opłaca. No fuck you, kolejny zombie, który ma taką samego ryja.
You dead.
Ja jeszcze nie dedłem ani razu.
A ja już deadłem dwa razy. O patrz, idzie przyjaciel Creepera. A podchodzi Creeper, to się podebry i BUM!
Ale ja nie wiem, czy walczyć z Edkiem. Dlaczego? Nie wychodź. Dobra, klepę się z nim, klepę, ładnie. No i Dirta mi dał. Dał mi gras. No i elo. Będę mógł ci pozostawić ładnego grasa.
Nie mam.
Dlaczego?
Będzie reszta odcinka bez mleka.
Będzie nam smutno. Co to za odcinek bez mlecza? Mleczek, wbijaj!
Nie.
Dlaczego?
Za dużo rzeczy.
E, zombie cię zabił, Boże.
Nie, Creeper.
Zombie.
Najpierw zombie, Edek, a później Creeper wpadł mi do
Ale teraz cię zombie zabił.
Hmm.
No na czasie się wyświetliło, że dedłeś. Radzę ci wbijać, bo stracisz mnóstwo itemów.
Zostałem.
Wow, prawie wpadłem do dziury. Fuck! Kolejny. Jakbyś to zobaczył, po prostu Bomberman. Elo, mam na imię Bomberman. Chcesz się wybombować? A no weź. O dobra. A nie, ty wyszłeś. Wbijaj.
Nie.
Dlaczego?
No znowu dednę.
Wbijaj, bo to ma być odcinek z nami, a nie tylko ja sam. Wbijaj!
A znowu dednę.
Jejku, parę razy dedłeś. Ja zaraz skończę w ogóle odcinek. No. Mleczek zginął po raz kolejny raz. Fuck you tutaj. <gasps> E, no prawie straciłem ten. Jakbym tam wpadł, to byłby największy fail. Nie! No dobra, przeżyłem. Elo.
Mm.
Jesteś? O, jesteś. Chyba lag był. Mm. Uuu, może jeszcze diaksy jakieś znajdę.
Nie. Nie.
Boże, zaraz kolejny raz dedniesz. Ja mam lapis dla woli.
Hmm. Ale mam dwadzieścia siedem żelaza.
Pewnie zrobić pięć.
Nie da się. A w ogóle my nie cheatujemy.
No, pięć minut. Na sto procent zrobił.
To widzimy się za...
No bo do mnie bajka trenuje.
Dobra. Ja tutaj kończę odcineczek. Tak, tutaj, tak. I widzimy się w następnym odcinku. W tym miejscu oczywiście.
Goodbye. Goodbye.
To nie jest Anglik, tylko Polak. Pa, pa. A, spadłem z krzesła.
Goodbye.
Pa, pa.